Cześć kochani, dzisiaj witam Was w, w tagu. Dawno ich nie robiłam, jestem troszkę w plecy, a jest kilka, o które mnie prosiliście, więc e, staram się jak najszybciej nadrobić. E, dzisiaj jest sto pięćdziesiąt faktów o mnie. Um, zastanawiam się, czy macie ochotę może na tag, e, boyfriend tag, bo wydaje mi się, że może Adam się zgodzić, więc dajcie mi znać, czy chcielibyście taki tag, bo też jest dużo pytań o Adama. E, więc e, napiszcie mi na dole, czy macie na to ochotę i już przechodzę do pięćdziesięciu faktów o mnie. Będę sobie tutaj e, czytać z mojej ściągi, będzie tak chyba szybciej. E, fakt numer jeden. Jestem straszną pedantką. Wszystko obsesyjnie sprzątam, mam wszystko poukładane. E, każda rzecz ma w-, swoje właściwe miejsce. E, chociaż oczywiście zdarza mi się robić bałagan, wtedy robię go na całego, ale w międzyczasie już planuję, jak go <laughs> posprzątam. E, numer dwa. Kocham zapiekanki. Ubóstwiam chodzić na zapiekanki. E, kebaby i hot dogi dla mnie nie mają w ogóle e, znaczenia, nie lubię. E, zawsze wybieram zapiekanki, zwłaszcza bieńczyckie. Jeżeli jesteście z Nowej Huty, to wiecie, o czym mówię. Numer trzy. Jestem bardzo nieśmiała. E, może nie wyglądam, ale jak poznaję nowych ludzi, jestem strasznie nieśmiała i pewnie jestem tą osobą, która siedzi w kącie i nic nie mówi. Em, numer cztery. Nigdy nie paliłam papierosów, nigdy mnie do tego nie ciągnęło. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ, e, to nie jest zbyt fajne i do tego bardzo drogie. E, numer pięć. E, wciąż oglądam kreskówki. Jestem takim dużym dzieckiem i po prostu uwielbiam je oglądać i do tej pory właśnie wyciągam Adama do kina na kreskówki i on musi siedzieć i oglądać ze mną. Numer sześć. E, mam tatuaż na prawej stopie po francusku, nie wszyscy o tym wiedzą i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku zrobię sobie jeszcze jeden na plecach. E, numer siedem. Jestem bardzo punktualna, nienawidzę się spóźniać, nienawidzę, jak ludzie się spóźniają na spotkanie ze mną, więc zwykle wychodzę dużo wcześniej, żeby się tylko nie spóźnić. A jeżeli, e, nie ma, e, nie mam wpływu na to, bo stoję w korku czy coś w tym stylu, muszę powiadomić osobę, e, z którą jestem umówiona, że się spóźnię. E, numer osiem. Moje ulubione kwiaty to są lilie, ubóstwiam je, są przepiękne i bardzo nie dbam, jak je dostanę, żeby się wszystkie rozwinęły. E, numer dziewięć. To jest dziwne, ale jak robię coś ze śmietaną, zawsze muszę je spróbować, więc po prostu nie mogę się opanować i nie spróbować śmietany. E, numer dziesięć. Kocham czytać, uwielbiam książki i to czytam je wciąż te same w kółko. Oczywiście jak, jak dorwę jakąś nową, to jest okej. E, ale wszystkie te, co mam już w domu, to przeczytałam przynajmniej po kilka razy i lubię do nich wracać. E, numer jedenaście. Pochodzę z Krakowa i tak jak już wspomniałam, e, z Nowej Huty.
Um, przyjaźń traktuję bardzo serio, e, więc jeżeli ktoś mnie zrani, to bardzo, bardzo mocno to przeżywam. E, fakt numer trzynaście. E, jestem naturalną brunetką. Niektórzy myślą, że jestem blondynką, ale nie. Zwłaszcza po odrostach możecie się dowiedzieć, że nie jestem blondynką. E, numer czternaście. Mam kolczyka w pępku oraz w jednej dziurce mam e, dwa kolczyki i to jest cały mój piercing. E, numer piętnaście. Uwielbiam chodzić do kina. Przynajmniej raz w tygodniu staramy się z Adamem chodzić. E, nie zawsze, jak jest, nie mamy za dużo pracy, to nie zawsze to wychodzi, ale staram się chodzić bardzo często. E, numer szesnaście. E, nigdy sobie nic nie złamałam. E, numer siedemnaście. E, bardzo łatwo się wzruszam na filmach, czy nawet jak coś czytając, e, po prostu się rozklejam i ryczę. osiemnaście. Mój chłopak ma na imię Adam, większość już z Was to wie i jest Anglikiem. Numer dziewiętnaście, mój ukochany sklep to jest Hollister, mogłam się tylko w nim ubierać. Numer dwadzieścia, prawo jazdy zdałam za drugim razem, oblałam pierwszy raz na parkowaniu. dwadzieścia jeden, boję się kosiarek. Mam wrażenie, że to, co tam kosi trawę, wyleci i obetnie mi nogi, więc omijam je szerokim łukiem, bądź jak u mnie w domu ktoś kosi, to siedzę w domu. dwadzieścia dwa. Nie, nie każdy pewnie to wie, bo nie bardzo to widać, ale jestem piegowata. dwadzieścia trzy. Jestem bardzo wrażliwą osobą, co mi raczej w życiu nie pomaga, no ale cóż zrobić. Numer dwadzieścia cztery. Marzę, żeby zostać mamą i mam nadzieję, że to marzenie się spełni w niedługim czasie. Numer dwadzieścia pięć. Mam siostrę starszą o rok i ma na imię Monika. Numer dwadzieścia sześć. Jak idę gdzieś sama i widzę, że jest nie za dużo ludzi, to zawsze planuję moją <laughs> ucieczkę, jakby mnie ktoś napadł. I muszę Wam powiedzieć, że raz to się przydało, bo prawie mnie ktoś napadł, ale udało mi się uciec. Um, dwadzieścia siedem. Nie lubię alkoholu, nie przepadam z piciem. Um, likierki takie damskie lubię sobie czasem troszeczkę wypić i nic więcej, więc dla mnie jest katorga, jak wszyscy namawiają mnie do picia. I przy okazji nigdy nie wypiłam czystej wódki, w co nikt nie chce uwierzyć. Um, dwadzieścia osiem. Mam na imię, na drugie imię Halina, po mojej babci, a na trzecie Agnieszka. Numer dwadzieścia dziewięć. A bardzo marzy mi się mały piesek. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy jakiegoś mieli. Numer trzydzieści. Bardzo drażni mnie ludzka fałszywość. Numer trzydzieści jeden. Jestem wielką fanką Ashley Tisdale. Uwielbiam jej muzykę, jej filmy i jej styl i to właśnie od niej zgapiłam tatuaż, ponieważ jak go zobaczyłam, wiedziałam, że to jest tatuaż, który chciałabym mieć, mimo że wcześniej mówiłam, że nigdy nie zrobię tatuażu.
Numer trzydzieści dwa. Kocham kolor różowy, ale to chyba żadna niespodzianka dla Was. trzydzieści trzy. Nienawidzę prasować, ale nie lubię, jak to robią również inni, ponieważ nie składają ubrań tak, jak ja bym to <laughs> chciała, więc już wolę sama sobie wyprasować. Numer trzydzieści cztery. Jestem uzależniona od kawy, zwłaszcza tej ze Starbucksa. Uwielbiam smakową kawę i pod każdą ilością i postacią mogłam ją pić. W lecie przede wszystkim mrożoną. Numer trzydzieści pięć. Nienawidzę e, czytać wiadomości, ponieważ tam zawsze dzieje się coś złego i przez to zaczynam myśleć dużo o śmierci i zaczynam się po prostu bać wychodzić gdziekolwiek albo ktokolwiek, żeby wychodził z mojej rodziny, bo mam wrażenie, że zaraz się coś stanie i, i umrą. A trzydzieści sześć. Kocham zakupy i to wszelkie zakupy, nawet spożywcze, sprawiają mi dużo radości. trzydzieści, trzydzieści siedem. Znam praktycznie serial Przyjaciele na pamięć, oglądałam ich tyle razy. Duża część mojego angielskiego prawdopodobnie pochodzi z tego serialu, ponieważ oglądałam go po angielsku i, i do tej pory go oglądam. trzydzieści osiem. Jak przychodzę do domu, zawsze się przebieram. Czuję się strasznie niewygodnie w ubraniu, w którym byłam na zewnątrz. Pewnie wyniosłam to z domu, bo tam zawsze się musiałam właśnie po szkole przebrać. I nawet teraz mam bluzeczkę taką dla Was ładniejszą, ale na dole mam spodnie dresowe. trzydzieści dziewięć. W, w szkole, w liceum byłam w chórze, mimo że nie umiem śpiewać, więc nie wiem, jak to się stało. E, Numer czterdzieści. Mam chorobę lokomocyjną, co wcale mi nie u-, u-, ułatwia życia. E, Część moich studiów byłam już tutaj, a studiowałam w Polsce. Co drugi tydzień musiałam latać do Polski na zajęcia i przy czymś takim byłam wiecznie na tabletkach typu Aviomarin. I do tej pory, czy dłuższa podróż, zawsze je mam ze sobą. W moim paszporcie zawsze znajdziecie Aviomarin. A numer czterdzieści jeden. Nienawidzę czosnku, a dziwne jest to, że kocham pieczywo czosnkowe. czterdzieści dwa. Mam metr sześćdziesiąt dziewięć wzrostu. czterdzieści trzy. Marzę o podróży do Disneylandu, chociażby tego w Paryżu, zwłaszcza że bardzo bym chciała odwiedzić również Paryż, więc to byłoby idealne połączenie. A numer czterdzieści cztery. Zawsze wychodzę z moim telefonem, ponieważ mam wrażenie, że jak go nie wezmę, to tego dnia coś się pewnie zdarzy i będę potrzebować telefon, żeby zadzwonić o pomoc i go nie będę miała, więc nie ruszam się nigdzie bez niego. A numer czterdzieści pięć. Uwielbiam wszystko, co jest z motywami motyli bądź z kokardkami. Jeżeli coś takiego widzę, to nieważne co to jest, już ma, czuję, że muszę sobie to <laughs> kupić. Staram się trochę opanować, ale uwielbiam wszystko, co jest z motylami.
E, czterdzieści sześć, noszę okulary. Bardzo rzadko je tak naprawdę noszę, ponieważ e, nie mogę się do nich przyzwyczaić. E, głównie w kinie i jak prowadzę samochód i właśnie sobie um, muszę zrobić kontakty, ale jakoś tak mi jest nie po drodze, ale jestem krótkowidzem. E, czterdzieści siedem. Jestem mega zorganizowana, uwielbiam planować wszystko, cały mój dzień. E, pewnie widzieliście mój kalendarz i po prostu ja zaznaczam wszystko tam i nie lubię, jak coś jest e, nie po mojej myśli, bo nie miałam tego zaplanowanego, nie, zaplanowanego i nie wiem, jak to po prostu wcisnąć w mój dzień. czterdzieści osiem. Kocham włoską kuchnię, mogłam pi-, jeść pizzę lub makaron codziennie, ale raczej to jest niemożliwe. czterdzieści dziewięć. Nie lubię siedzieć sama w domu, nawet jeżeli ktoś siedzi, po prostu robi coś swojego, czy Adam siedzi, gra cały dzień, byleby tam był, bo nienawidzę siedzieć sama w domu. I fakt ostatni, w tym miesiącu kończę dwadzieścia osiem lat. Mam nadzieję, że Wam się te fakty podobały i um, zapraszam serdecznie na mój kolejny filmik, w którym będzie mała niespodzianka dla Was. I to tyle, więc do zobaczenia niedługo, buziaki, pa pa!